Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku przetestujemy sobie nową broń dodaną w nowym evencie Science Fiction pod nazwą Gammatron 9000. Broń prezentuje się w ten sposób, trochę tą bronią pograłem, również z innymi perkami i od siebie powiem, że z takim buildem grało mi się najlepiej. Przechodząc do perków tej broni i do statystyk, prezentują się one w ten sposób. Mamy tutaj z tym buildem szansę na trafienie krytyczne 38%, obrażenia są ogromne, bo aż 320% bez żadnych bonusów oczywiście dodatkowych. Pojemność magazynka 79, więc to też jest dużo. Szybkostrzelność jest bardzo duża, 9,38. Sugeruje, że pociski będą wystrzelane bardzo, bardzo szybko. Co mnie zaskoczyło w tej broni, to jest zasięg 4096, czyli jest naprawdę dobry zasięg, jeżeli chodzi o szturmówkę, taki standardowy do szturmówek. Myślałem, że będzie właśnie taki na krótki dystans, a się myliłem. Na przykład widmo z tłumikiem ma 3500 tysiąca, tutaj Gammatron ma 4000. Trwałość standardowa, bo Gammatron jest zrobiony na słońce i polecam go robić raczej na słońce. Mile jestem zaskoczony czasem przeładowania, bo jest naprawdę krótkie, dlatego też gramy tutaj pojemność magazynka, bo czas przeładowania wynosi tylko 2,8 sekundy. Przechodząc właśnie do tych profitów tej broni, żywiołu nie możemy zmienić, ale mamy energię. Energia jest to taki uniwersalny żywioł, który działa na wszystkie dostępne żywioły, więc jest ok. Tą broń zbudowałem sobie pod obrażenia krytyczne i pod wskaźnik. Uważam, że będzie się spisywać najlepiej tym buildem, czyli jeden raz wskaźnik, dwa razy obrażenia krytyczne i pojemność magazynka. Jednym argumentem przemawiającym za pojemność magazynka jest krótki czas przeładowania, a drugim właśnie specjalny build, który przygotowałem pod tą broń, pod właśnie pojemność magazynka. I uważam, że ten build, który zaraz Wam przedstawię, będzie spisywał się z tą bronią bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o ten ostatni perk, według mnie działa najlepiej ten perk, który aktualnie mam, czyli każdy oddany strzał dodaje plus 1,8 do wskaźnika trafień krytycznych na jedną sekundę. Trzeba pamiętać, że to jest na jedną sekundę, ale jak strzelamy full auto, to my na sekundę wystrzelimy 9, troszeczkę ponad 9 pocisków. I efekt kumuluje się do 15 razy, czyli na jedną sekundę, jeżeli wystrzelimy 9 razy, to już mamy 9 razy 1,8 do wskaźnika trafień krytycznych. Efekt kumuluje się do 15 razy, czyli możemy sobie to w bardzo prosty sposób wystakować i według mnie spisywać się będzie to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o inne modyfikatory, tutaj jest jeszcze taki krąg, który jest krąg i 7 pocisków, które się tak jakby odbijają, tylko że to aktywuje beczki. I to się nie będzie spisywać dobrze na wyższych poziomach misji, gdy stosujemy tunele. Także od siebie preferuję stosować, jeżeli macie taki perk, to podbijcie sobie broń właśnie z tym perkiem, gdyż według mnie będzie spisywać się najlepiej. Przechodząc do buildu, który przygotowałem pod tą broń, gramy na głównego bohatera taktycznego szturmowca młota, który zwiększa obrażenia krytyczne broni szturmowej. I razem z tym młotem mamy obrażenia krytyczne 545% wzmocnione.
Razem z tą bronią, z tymi perkami, to jest bardzo, bardzo dużo. Profil drużynowy tu jest do wyboru. Ja dam sobie atak z wyprzedzeniem, zwiększa obrażenia zadawane niezranionym wrogom. Za każdego tutaj bohatera z co najmniej 4 gwiazdkami. Obrażenia szturmowe standardowo 17%, wzmocnione obrażenia broni szturmowej. I tutaj gramy pod pojemność magazynka. Przygotowałem taki build, który spisuje się bardzo dobrze z tą bronią. Gramy właśnie bonus zwiększający pojemność magazynka o 30%, czyli mamy wtedy 92 pociski do wystrzelenia i możemy sobie w bardzo prosty sposób nastakować tą broń w postaci rozkręcenia, który zwiększa obrażenia broni dystansowych o 1%, efekt kumuluje się do 25 razy. Czyli jeżeli wystrzelimy 25 pocisków, to mamy 25% dodatkowych obrażeń do broni dystansowych. Tak samo złe wieści, tylko że tutaj mamy 50 kumulacji, czyli 50%, lekko obniżając właśnie stabilność tej broni. Także według mnie będzie się to spisywać bardzo dobrze z tą bronią. I tutaj dodatkowy jeszcze bonusik, technologia kosmiczna. Jak wiemy, jest to broń pod żywioł energii, także zwiększamy sobie jeszcze obrażenia od energii o 15,5%. Tutaj z tym bonusem będą fajnie działały wieżyczki, czyli jak gracie z wieżyczkami, to te wieżyczki też będą wzmocnione przez te 15,5%. Także przejdźmy sobie teraz do testu praktycznego. Przetestuję sobie na początek tą broń na tym obozie, na misji o mocy 100, także zobaczymy, jak będzie działało. No, dodam od siebie jeszcze, że ten bonus z obrażeniami działa, dopóki nie zmienimy lub nie przeładujemy broni. Czyli jeżeli wystrzelimy 50 na 92 pociski z tej broni, to ten bonus mamy cały czas już w sumie cały uruchomiony i patrzcie, jak te mobki szybko schodzą. Jak ten mgielny po wystakowaniu właśnie tych obrażeń, jak on szybko zszedł. Patrzcie na tą drobnicę, jak to wszystko ładnie i szybko schodzi. Czyli już jest w sumie po obozie. Cały duży obóz na misji o mocy 100 już jest cały zrobiony. Dobra, mam kolejnych ochotników do tego testu. Sprawdźmy sobie, jak ta broń będzie teraz działała, na przykład tym grubym. Widzicie, on schodzi prawie na jednego hita. Mgielny tak samo. To jest misja o mocy 100 i mobki tutaj nie sprawiają w ogóle żadnego problemu. Także myślę, że przeniosę się na misję o mocy z mobkami o mocy 140. Zobaczymy, jak tam broń będzie właśnie wypadała. No, po nastakowaniu tych obrażeń ta broń jest po prostu potworem. Ona ma taką ogromną szybkostrzelność. Jeszcze mamy dodatkowy bonus w postaci właśnie tego wskaźnika. I tutaj żadna grupka mobów na tej misji nie sprawia żadnych problemów. Jak widzieliście, mobki z poziomem mocy 100 nie sprawiały większych problemów, także przenieśmy się na moc mobków 140.
Więc to nie są przelewki i powiem wam szczerze, broń po naładowaniu tego wskaźnika obrażeń z bonusów z tym buildem spisywała się bardzo dobrze. Jestem mile zaskoczony tą brońką. Gruchotacze na 140 mocy z żywiołem schodziły dosyć szybko. W porównaniu do innych szturmówek, no tam to wolno wyglądało, szczególnie na tych gruchotaczach z żywiołami 140 mocy. Tutaj po nastakowaniu ten damage jest bardzo, bardzo dobry. Należy jeszcze wspomnieć o tym, że ta broń jest na drogą amunicję energetyczną, lecz według przecieków ma być zmieniony boczek z tej amunicji na baterię i myślę, że wtedy ta broń będzie o wiele częściej używana. I uważam, że na spokojnie można tą brońkę w tej chwili umiejscowić w topce szturmówek. Także to było na wszystko w tym materiale. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale oraz możecie mnie wesprzeć w sklepie pod nickiem sidd4. Będę ogromnie wdzięczny i trzymajcie się do następnego materiału.